To Jacek, ja chciałbym już kupić taki dom, z Dom Dla Każdego. Jak to się w ogóle robi?
Więc tak, na początku wiadomo, decyzja, gdzie, co, jak i tak dalej. Jak już to mamy za sobą, to wtedy podpisujemy sobie umowę. Najczęściej to jest od razu umowa przedwstępna, w której jest określone wszystko, co, gdzie, kiedy i za ile.
Jak i za ile, co?
Dokładnie. Czyli najważniejsze rzeczy, czy ta działka i czy za te pieniądze.
Czyli, że mój dom kupię sobie na przykład we wrześniu za czterysta czterdzieści cztery tysiące złotych i on będzie zawierał to, to i to i to.
Tak jest, dokładnie. Dokładnie. I podpisujemy taką umowę i przy podpisaniu umowy jest zaangażowanie środków własnych w wysokości dziesięć procent wartości tej umowy.
Czyli tam w przypadku mojego domu tam czterdzieści tysięcy złotych.
Gdzieś około czterystu czterech tysięcy.
I od razu muszę mieć czterdzieści, jak ja mam na przykład na lokacie mam dziesięć, a chciałbym zarezerwować, bo boję się, że ktoś mi zwinie, to...
Nie, nie, nie. Z nami, jak, z nami zawsze można wszystko jakby ustalić. To są jedyne pieniądze, które klient angażuje przy podpisaniu umowy.
Mhm.
Tylko i wyłącznie dziesięć procent. I od tego momentu my realizujemy budynek. Załóżmy, Marcin, że klienci decydują się na przysłowiową dziurę w ziemi.
Mhm.
Czyli wpłacają nam dziesięć procent wartości budynku, podpisali z nami umowę, my budynek realizujemy i dopiero finał i rozliczenie finalne jest w momencie przekazywania budynku aktem.
Mhm. Czyli mamy maj, powiedzmy, że ten dom ma być, nie wiem, w październiku, tak?
Tak, tak, tak.
Więc wpłacam teraz czterdzieści tysięcy, czterysta dopłacam w październiku, no to fajnie jak mam, a jak nie mam, to jak gdyby, jak tam z tą organizacją pieniędzy?
Dokładnie. Mhm. Więc jest też oczywiście możliwość skorzystania z kredytu. Natomiast tak to wygląda. Decyzja, który, wpłata zadatku, realizacja budynku i już po wpłacie tych czterdziestu tysięcy przysłowiowych działamy i realizujemy budynek pod wskazanie klienta.
Mhm. Mhm.
Czyli klient ma wpływ na to, co się w tym budynku dzieje.
Mhm.
Przychodzi moment szczęścia, czyli akt notarialny, wtedy się rozliczamy, pieniążki, które Państwo macie własne, wpłacacie przed aktem notarialnym, a te, które przychodzą z kredytu bankowego, są wpłacane po akcie notarialnym.
No tak. Mhm. Mhm.
Jesteśmy rozliczeni i wtedy Państwo decydują jako klienci, czy dalej chcą z nami współpracować i dalsze prace od nas zamawiać, czy też, czy też nie.
Mhm.